Kapsel! Kapsel, morda! Chodź, chodź, idziemy. Tak, to jest Kapsel, nowy pies sztolniowy. Może trochę na wyrost, bo po sztolniach już tak teraz nie łazimy. Ale na pewno zrobimy mu tutaj jakiś chrzest. Widzicie, nowość u mnie na kanale. Podnoszona jest noga, bo to jest piesek. Około 9-miesięczny szczeniak. Jak widzicie, zwykły kundelek. <clears throat> Wziąłem go wczoraj ze schroniska z Wałbrzycha, z ulicy Łokietka 7 dokładnie. Bardzo jestem mile zaskoczony, dlatego że dostaliśmy wyprawkę normalną. To znaczy dostaliśmy... Nie, młody? No będziesz dwójkę ustrzelał? Jak twoja poprzedniczka? Nie. Miski, smycz, gryzaki różne. No i oczywiście zgodnie z umową my ze swojej strony przekazaliśmy pieniążki na wspomożenie tej placówki. Bardzo byli szczęśliwi z tego względu, że akurat szykuje im się mały remont. Wiadomo, schronisko wymaga pieniędzy. <laughs> Także Dodzia, jesteś gdzieś tam w niebieskim raju, nie? I pomagasz. Kapsel. Zbudziłem się dzisiaj rano i pies spał we mnie wtulony, a że moja Agnieszka jest na nocce, więc całe łóżko miał do dyspozycji. Naprawdę zero agresji w tym psie. Także morda. Kapslowaty. Kapslowaty. No. Jedna mała, dosyć taka niemiła rzecz. Sprawy otóż wyglądają tak, <clears throat> że mieliśmy do wyboru albo kapsla wziąć wczoraj, albo odebrać go dopiero gdzieś za około tydzień, bo tam jest taka procedura, że każdy pies musi poddać się kastracji. W związku z tym my wzięliśmy go wcześniej i musimy jutro, nie, jutro nie, bo dzisiaj jest co? Boże Ciało, tak? Kapslowaty. Musimy go po prostu poddać kastracji. Jutro o 10 jesteśmy umówieni w Wałbrzychu w Łapce. Oczywiście za to, to już jest wszystko opłacone, to już za to płaci schronisko. No i co? Dostanie hełmofon na głowę i po tygodniu czasu gdzieś się szwy ściągnie i Kapsel będzie śpiewał falsetem. No ale takie są wymogi. Ja podpisałem umowę, że dokonam tego. To jest warunek, że ja adoptuję tego psa właśnie, że pies podlega kastracji. Pani weterynarz mi mówiła, że jest to konieczne z racji tego, że psy bardzo często teraz chorują na raka prostaty, tak jak my ludzie, jak faceci, nie? Kapselowaty.
I jest to obligatoryjne. Podpisałem umowę, nie mam wyjścia. Nie jest to zabieg jakoś wyjątkowo inwazyjny, to znaczy inwazyjny. No, Kapsel z twojego punktu widzenia to jest raczej inwazyjne, nie? Kapsel, morda. Kapsel, kapsel. <clears throat> No cóż, nie przeskoczymy tego. Takie jest prawo adopcyjne. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Pamiętam, jak byłem jeszcze 13 lat temu, albo ja nie pamiętam, ale teraz ta placówka, to jest schronisko na Łokietka 7. Naprawdę, jak te kojce są zadbane, jak tam jest czysto. Naprawdę, no tam nie wiadomo, ci ludzie, co tam pracują, to daliby im serce. Natomiast jest tam rzeczywiście czysto. Jest tam naprawdę, aż chce się tam teraz przyjść, no. Miejsce smutne, mi się też łezka wokół kręciła. Nie, Kapsel? Ale to już masz poza sobą. To już masz poza sobą. To tyle, nie będę przedłużał. Trzymajcie się. Cześć.